Alo, co ty robisz? Mieliśmy nagrywać.
No dobra, tylko zrobię sobie cappuccino.
Ale nie mamy czasu teraz na cappuccino.
Przecież to tylko chwila, zresztą w tym odcinku powiem nieco więcej o systemach spieniania mleka. Czy w domu da się zrobić kawę ze spienionym mlekiem tak jak z dobrej kawiarni? No oczywiście, że się da. Clue jednak w tym, żeby taką kawę móc sobie zrobić nawet z rana, kiedy czasu jest niewiele, a rzeczy do zrobienia przed wyjściem z domu wręcz przeciwnie. Jednak jak właściwie działają takie systemy do spieniania mleka w ekspresach automatycznych? No i czy da się osiągnąć rezultaty porównywalne z kawiarnią przy zachowaniu komfortu, no i swojego rodzaju bezobsługowości ekspresu do kawy, którego używamy na co dzień? Dzisiaj właśnie o tym wszystkim Wam opowiem. Zapraszam do oglądania najnowszego odcinka na kanale Technostrefa. W realizacji dzisiejszego filmu pomoże mi ekspres Philips LatteGo 5400 z systemem spieniania mleka, który składa się z zaledwie dwóch elementów i pokrywki. Marka Philips jest partnerem tego odcinka. Spienianie mleka to proces, który musi zostać przeprowadzony w odpowiedni sposób. Chodzi tutaj przede wszystkim o temperaturę, ale i rodzaj mleka ma także kluczowe znaczenie. Jeżeli mowa o ekspresach automatycznych czy też spieniaczach automatycznych, to sytuacja wygląda następująco. Mleko stosowane do takiego spieniania powinno być zimne, w okolicach 4 stopni. Innymi słowy, wyjęte prosto z lodówki. Wtedy można uzyskać najlepszy efekt. A o co chodzi z rodzajem mleka? Gdzieś na przestrzeni lat utarło się, że jedyne mleko, które faktycznie dobrze się spienia, to krowie o wysokiej zawartości tłuszczu, czyli 3,2%. O ile faktycznie najlepsze rezultaty można uzyskać właśnie używając takiego mleka, to nie ma to większego związku z zawartością tłuszczu. Chodzi tutaj przede wszystkim o białko, które jest w mleku, bo to właśnie ono odpowiada za powstanie gęstej i aksamitnej piany. Co za tym idzie, nie ma najmniejszego problemu, jeżeli chcielibyście skorzystać z mleka odtłuszczonego czy nawet roślinnego zamiennika. Warto też dodać, że jeżeli chodzi o mleka roślinne, występują także czasem w specjalnych edycjach przeznaczonych właśnie do spieniania. Miejcie jednak świadomość, że jeżeli chodzi o wszystkie napoje sojowe, migdałowe i inne tego typu, proces spieniania mleka może zająć dłużej albo jego rezultaty nie będą aż tak zadowalające jak przy klasycznym mleku. A jakie spieniacze można spotkać w ekspresach? Tutaj można wyróżnić tak naprawdę trzy rodzaje. Są klasyczne dysze, które można spotkać nie tylko w ekspresach automatycznych, ale i w kolbowych, które najczęściej są obecne w kawiarniach. Dwa pozostałe rodzaje są ekskluzywne dla ekspresów automatycznych. Mowa konkretniej o specjalnych wężykach podłączanych do wylewki oraz pojemnikach na mleko. Zacznijmy jednak od najbardziej klasycznego rozwiązania, czyli dyszy. Jest to najprostszy ze wszystkich systemów jeżeli chodzi o konstrukcję czy konserwację. Natomiast jeżeli chodzi o obsługę, to już niekoniecznie. Dyszę trzeba zanurzyć we filiżance czy dedykowanym dzbanuszku do spieniania mleka i za pomocą gorącej pary generowanej przez ekspres odpowiednio podgrzać i jednocześnie spienić mleko. Cały proces wymaga nieco wprawy i oczywiście czasu, który trzeba na niego poświęcić. Jeżeli chodzi o metody bardziej zautomatyzowane, to tak jak już wcześniej wspominałem, mamy podział na wężyki podłączane do wylewki oraz systemy w pełni zintegrowane. Wężyk dla wielu osób może być wygodny, w końcu wystarczy podłączyć go do wylewki, a drugi koniec włożyć do kartonu z mlekiem. Niestety, nie zawsze jest tak wygodnie, bo niekiedy ten jest zintegrowany ze specjalnym pojemnikiem na mleko. Często nie da się też dolać mleka w trakcie spieniania, w tym celu trzeba zatrzymać proces parzenia. Czyszczenie tego typu systemów nie należy także do najłatwiejszych ani najwygodniejszych. Wszystko dlatego, że mają dość skomplikowaną budowę. W niektórych modelach cały system składa się nawet z 5 części, jest zatem wiele miejsc, w których mogą osadzać się resztki płynu. System, który dla wielu osób może okazać się ciekawym rozwiązaniem, jest ten, w który wyposażono ekspres stojący obok mnie. Zintegrowany pojemnik do spieniania mleka to domena ekspresów raczej z wyższej półki cenowej. Te nie tylko pozwalają zrobić dobrą czarną kawę, ale i mleczną, czy niekiedy nawet kakao ze spienionym mlekiem. Takie rozwiązanie ma kilka zalet. System zintegrowany wymaga od Was bardzo małej interakcji. Wystarczy zamontować pojemnik z mlekiem, które chwilę wcześniej było w lodówce, no i wybrać kawę, na którą macie ochotę. No i w trakcie robienia kawy do pojemnika możecie także dolać mleko. Wystarczy uchylić tę pokrywkę. Co istotne, nie ma tutaj także wymyślnych i trudnych w czyszczeniu elementów. Tak właśnie jest w przypadku systemu LatteGo od Philipsa, który składa się tylko z dwóch części i pokrywki, a przede wszystkim nie ma żadnych rurek czy wężyków, w których mleko mogłoby utkwić. Dzięki niewielkiej liczbie elementów nie tylko zachowana jest higiena, ale co najważniejsze, można je bardzo szybko umyć. Według przeprowadzanych przez producenta badań trwa to zaledwie 15 sekund. A jeśli nie chcecie robić tego pod bieżącą wodą, pojemnik można umieścić w zmywarce. W przypadku konkurencyjnych rozwiązań proces nie jest aż taki szybki, bo karafki bywają zbudowane nawet z 5 elementów, które trzeba myć oddzielnie, a niekiedy nawet ręcznie. Ale to nie tylko tak, że Philips LatteGo 5400 ma coś do powiedzenia tylko jeżeli chodzi o spienianie mleka. Pod wieloma względami, jako klasyczny ekspres automatyczny, robi także dobrą kawę. Jest tutaj spory pojemnik na ziarna z opcją wsypania także kawy mielonej. Ma też duży zbiornik na wodę, który jest łatwo wyciągany od frontu i ma opcję instalacji dedykowanego filtra AquaClean. W końcu dobrej jakości woda to przecież podstawa dobrego smaku kawy. Producent zadbał też o intuicyjny wyświetlacz z łatwym wyborem kaw od klasycznego espresso czy americano, po mleczne cappuccino czy latte macchiato. Ekspres oferuje także funkcję personalizacji, dzięki której dostosujecie kawę pod wasze prywatne upodobania. Więcej mleka, a może wręcz przeciwnie, ale za to z dodatkowym shotem ristretto? Nie ma problemu. Wszystko można ustawić właśnie z poziomu tego ekranu. Zresztą zobaczcie sami, jakie to proste. Pojemnik umieszczam od frontu urządzenia, jest on zintegrowany z dyszą, przez którą spienione mleko trafia prosto do filiżanki z kawą. Kilka chwil i gotowe. Można cieszyć się pyszną kawą. A jakie są Wasze doświadczenia z systemami do spieniania mleka w ekspresach? Który Waszym zdaniem jest najlepszy? Dajcie znać koniecznie w komentarzu pod tym filmem. W tym odcinku to już wszystko. Pamiętajcie, że link do ekspresu LatteGo 5400, który pomógł mi w realizacji tego odcinka, znajdziecie w opisie tego filmu. Pamiętajcie, żeby sprawdzić nasz najnowszy film oraz subskrybować kanał Technostrefa. Do zobaczenia!